Dzisiaj porozmawiamy o jednej z najbardziej intrygujących scen w całej sadze o Harrym Potterze. Scenie, która do dziś wywołuje masę pytań wśród fanów. Pamiętacie moment, gdy Harry, Ron i Hermiona trafiają do posiadłości Malfoyów, czyli słynnego Malfoy Manor? Wtedy Bellatrix Lestrange, jedna z najbardziej lojalnych i szalonych zwolenniczek Voldemorta, zaczyna podejrzewać, że mają do czynienia właśnie z Harrym Potterem. I w tym momencie zwraca się do Draco Malfoya, żeby to on potwierdził, czy ten pobity chłopak to na pewno Harry. I tutaj dzieje się coś niezwykłego. Draco, który przez wszystkie lata w Hogwarcie przechwalał się swoją nienawiścią do Harry'ego, nagle nie potrafi go wydać. Zamiast potwierdzić, że to on, mówi, że nie jest pewien. Ale dlaczego? Przecież doskonale wiedział, na kogo patrzy. To pytanie otwiera nam fascynującą dyskusję o tym, kim tak naprawdę był Draco Malfoy. Czy był tchórzem, który bał się wziąć odpowiedzialność za czyjąś śmierć? Czy może w głębi serca nie chciał, by Harry zginął? Powiedział, że tylko on może powstrzymać Voldemorta. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się tej scenie bardzo dokładnie, cofniemy się do czasów szkolnych Draco, jego wejścia w szeregi śmierciożerców i pokażemy, że to jedno krótkie nie wiem zdradza o nim więcej niż mogłoby się wydawać. Cała historia zaczyna się w rozdziale dwudziestym trzecim Insygniów Śmierci, czyli Malfoy Manor. Harry i jego przyjaciele wpadają w ręce szmalcowników. Fenrir Greyback od razu zaczyna podejrzewać, że mają przed sobą nie byle kogo. Harry dzięki zaklęciu żądlenia Hermiony miał spuchniętą i zdeformowaną twarz, co bardzo utrudniało rozpoznanie go. Ale mimo tego wciąż były ślady, które zdradzały jego prawdziwą tożsamość. Charakterystyczne okulary i oczywiście blizna w kształcie błyskawicy. Szmalcownicy są przekonani, że to Harry, ale ostateczne słowo należy do kogoś, kto zna go najlepiej, do Draco Malfoya. To on zostaje wezwany przez swoich rodziców, by potwierdził, czy to na pewno Potter. Lucius Malfoy, pełen ekscytacji, wręcz naciska na syna. Draco, przyjrzyj się dobrze, to chyba blizna, spójrz uważnie. Ale Draco nie potrafi. Zbliża się, patrzy Harry'emu w oczy i odpowiada tylko: nie wiem. To jedno krótkie zdanie mogło zmienić wszystko. Draco miał szansę odzyskać honor rodziny, zyskać łaski Voldemorta i zdobyć chwałę wśród śmierciożerców. A jednak się wycofał. Dlaczego? Otóż powodów jest kilka. Jeden. Strach przed pomyłką i chęć przetrwania. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że Draco zwyczajnie spanikował. Harry miał spuchniętą twarz po zaklęciu Hermiony. Wyglądał inaczej, jego rysy były zniekształcone, a nawet sam Potter przyznał, że w lustrze ledwo rozpoznawał własne odbicie. I choć dla Draco cała sytuacja wydawała się oczywista, przecież były okulary, blizna, towarzysze Harry'ego, to jednak brakowało mu absolutnej pewności. A teraz pomyślicie, co oznaczałoby pomylić się w takiej sytuacji? Voldemort oczekiwał od swoich zwolenników perfekcji. Jeden błąd, jedno fałszywe zgłoszenie i cała rodzina Malfoyów mogłaby zostać surowo ukarana. Lucjusz już był w niełasce Czarnego Pana, a reputacja rodu wisiała na włosku. Draco wiedział, że jeśli poda błędne informacje, to nie tylko jego, ale i jego rodziców czeka gniew Voldemorta. Gniew, który bardzo dobrze znał i którego panicznie się obawiał.
Możemy więc wyobrazić sobie, że w jego głowie toczyła się szybka, dramatyczna kalkulacja. Nie opowiadać się jednoznacznie po żadnej ze stron, tylko uciec w neutralność. Nie wiem. Staje się w tym kontekście bezpieczniejszą tarczą niż jakakolwiek konkretna odpowiedź. I choć ta opcja jest prawdopodobna, warto zauważyć, że Draco przez całe życie był wręcz uczony takiego zachowania. Malfoyowie byli mistrzami manipulacji i wycofywania się w bezpieczne rejony, kiedy sytuacja stawała się zbyt niebezpieczna. Lucjusz także wielokrotnie unikał bezpośredniego ryzyka, próbując zawsze ustawić się tak, by w razie czego można było odciąć się od konsekwencji. Draco po prostu powielił schemat, który znał z domu. Warto jednak zadać pytanie, czy to naprawdę był tylko strach przed pomyłką, czy może pod tym nie wiem, kryło się znacznie więcej. dwa. Niechęć do brania odpowiedzialności za życie Harry'ego w swoje ręce. Draco Malfoy od dziecka lubił błyszczeć w towarzystwie. W Hogwarcie przechwalał się swoim statusem, nazwiskiem i koneksjami ojca. Potrafił dokuczać, obrzucać obelgami i kpić z innych. Ale zauważcie jedną rzecz. Nigdy sam nie posuwał się do otwartej przemocy. Zawsze miał przy sobie Crabbe'a i Goyle'a, którzy odwalali za niego całą brudną robotę. Draco był mistrzem słownych ataków, ale w praktyce unikał fizycznej konfrontacji. I to właśnie ujawnia się w dworze Malfoyów. Tam nie chodziło już o zwykłe szyderstwo na korytarzu czy w pociągu do Hogwartu. Tutaj jego decyzja oznaczałaby życie lub śmierć. Draco dobrze wiedział, że jedno słowo tak skazałoby Harry'ego na pewną śmierć, a wraz z nim także Rona i Hermionę, którzy siedzieli uwięzieni w jego lochach. To nie była już szkolna zabawa, w której mógł poczuć się lepszy od szlam. To był punkt bez powrotu, a Draco nigdy nie chciał mieć krwi na rękach. Widzieliśmy to już wcześniej, kiedy otrzymał misję zabicia Dumbledora. Choć przez cały rok udawał pewnego siebie, w rzeczywistości nie potrafił przełamać się, by odebrać komuś życie. Na wieży astronomicznej drżał, odwlekał, szukał sposobu na ucieczkę z tej sytuacji, a tak naprawdę liczył, że ktoś inny wykona ten czyn za niego. No i tak też się stało. W dworze sytuacja się powtarza. Draco zostaje postawiony w sytuacji, w której jego słowo może być równoznaczne z morderstwem, ale jego natura, pełna pychy i gadania, ale bez realnej brutalności, nie pozwala mu na to. To pokazuje, że choć Draco wychował się w cieniu śmierciożerców, to brakowało mu tego, co oni mieli w nadmiarze, bezwzględności. I to właśnie mogło sprawić, że wolał odsunąć się od odpowiedzialności i powiedzieć zwyczajnie nie wiem. trzy. Utrata wiary w ideologię śmierciożerców. Draco od najmłodszych lat dorastał w świecie, gdzie gloryfikowano czystość krwi i potęgę Voldemorta. W jego domu mówiło się o Czarnym Panu jako wybawicielu, a śmierciożercy jawili się jako bohaterowie. Nic dziwnego, że młody Draco chłonął tę ideę bezrefleksyjnie. Powtarzał poglądy ojca, szydził z mugolaków i marzył, by pewnego dnia stać się częścią tego elitarnego świata. Ale kiedy jego marzenie w końcu się spełniło, gdy na przedramieniu pojawił się mroczny znak, szybko odkrył, że to nie jest gra, a koszmar. Bycie śmierciożercą nie oznaczało prestiżu i dumy, oznaczało strach, brutalność i życie pod wiecznym terrorem. Draco widział na własne oczy, jak wygląda prawdziwe oblicze tej ideologii. Widział Dumbledora stojącego naprzeciwko niego w wieży astronomicznej i czuł ciężar niemożliwej misji.
Widział, jak Charity Burbage, nauczycielka z Hogwartu, została zamordowana na oczach jego rodziny. Widział, jak jego ojciec, którego zawsze szanował i podziwiał, został upokorzony i sprowadzony do roli sługi, którym gardził Voldemort. Każde z tych wydarzeń kruszyło fundamenty, na których zbudowano światopogląd Draco. Zaczynał rozumieć, że jego wcześniejsze słowa, wyzwiska, docinki, szyderstwa były tylko echem ojcowskich poglądów, a nie jego własnym przekonaniem. Śmierć, tortury, ciągła groźba kary to już nie były teorie, ale brutalna rzeczywistość. I wtedy Draco zaczął dostrzegać różnicę między pustym gadaniem a prawdziwym cierpieniem. Dlatego w Malfoy Manor jego milczenie miało głębsze znaczenie. Nie chodziło tylko o strach przed pomyłką, ani niechęć do morderstwa. Chodziło o coś więcej. O świadomość, że świat Voldemorta jest światem, w którym Draco nie chce żyć. Wskazując Harry'ego, pomógłby umocnić ten świat. Powstrzymując się, choćby tylko tym jednym nie wiem, dał sobie samemu namiastkę nadziei, że istnieje jeszcze inna droga. cztery. Harry jako jedyna nadzieja. Jest jeszcze jeden niezwykle ważny aspekt, który często umyka przy analizie tej sceny. Draco doskonale wiedział, że Harry nie jest zwykłym chłopakiem. Od pierwszego dnia w Hogwarcie wszyscy byli świadomi, że to właśnie chłopiec, który przeżył, jest najgroźniejszym przeciwnikiem Voldemorta. Każde zwycięstwo Harry'ego tylko umocniało jego legendę. Draco mógł tego nienawidzić, mógł się z tego wyśmiewać, ale w głębi duszy wiedział jedno: jeśli ktoś ma szansę zatrzymać Czarnego Pana, to właśnie Harry. W Malfoy Manor Draco znalazł się więc w sytuacji bez wyjścia. Z jednej strony lojalność wobec rodziny i strach przed Voldemortem, z drugiej świadomość, że wydając Harry'ego skazuje nie tylko jego, ale i całą społeczność czarodziejów na przyszłość pod wiecznym terrorem. I choć Draco nigdy nie był bohaterem w klasycznym tego słowa znaczeniu, w tym momencie mógł instynktownie zrozumieć, że potrzebuje Harry'ego żywego. I to nie tylko dlatego, by uniknąć kolejnej zbrodni na własnych rękach, ale dlatego, że w Potterze kryła się jedyna iskra nadziei, że ten koszmar kiedyś się skończy. Dlatego jego odpowiedź, to krótkie nie wiem, nabiera jeszcze głębszego znaczenia. Była to forma cichego oporu, jedyne, na co było go stać w świecie, w którym każdy ruch mógł oznaczać śmierć. Draco nie miał odwagi, by otwarcie sprzeciwić się Voldemortowi, ale miał dość rozsądku, by nie przekreślać jedynej szansy na jego pokonanie. Podsumowując, dlaczego więc Draco Malfoy nie wydał Harry'ego Pottera? Nie możemy wskazać jednej, stuprocentowo pewnej odpowiedzi, ale wszystko wskazuje na to, że była to mieszanka kilku czynników. Z jednej strony pojawił się strach. Draco wiedział, że najmniejszy błąd mógłby kosztować życie jego i całą jego rodzinę. Z drugiej, niechęć do tego, by samemu odebrać komuś życie. Choć przez lata kreował się na bezwzględnego i pewnego siebie, w rzeczywistości nie miał w sobie tej brutalności, którą charakteryzowali się inni śmierciożercy. Do tego dochodzi jego rosnące rozczarowanie ideologią Voldemorta. Draco zobaczył, że obietnice o potędze i chwale były tylko kłamstwem, które prowadziło do strachu, cierpienia i śmierci. I wreszcie, być może w tamtej chwili zdał sobie sprawę, że jedyną nadzieją na wyrwanie się z tego koszmaru jest właśnie Harry. Dlatego jego nie wiem było czymś więcej niż tylko wymijającą odpowiedzią. To był moment, w którym Draco, może po raz pierwszy w życiu, nie stanął całkowicie po stronie zła.
Nie był jeszcze bohaterem, nie był gotów do otwartego buntu, ale wystarczyło jedno krótkie zawahanie, żeby dać Harry'emu i jego przyjaciołom szansę na przetrwanie. I choć Draco Malfoy nigdy nie będzie postrzegany jako wzór odwagi, to właśnie w dworze Malfoyów pokazał, że w głębi serca był kimś znacznie bardziej skomplikowanym, niż chciał to po sobie pokazać światu. Przy okazji, wielkie dzięki, że jest nas już ponad tysiąc na tym kanale. To dla mnie ogromna motywacja do tworzenia kolejnych materiałów. Jeśli oglądasz, a jeszcze nie subskrybujesz, to zachęcam do tego właśnie teraz, a na pewno nie przegapisz kolejnych odcinków. A wy, co o tym myślicie? Czy Draco naprawdę nie był pewien, czy to Harry, czy jednak świadomie wybrał bierność, by dać mu szansę na przeżycie? Dajcie znać w komentarzach, a teraz do następnego. Cześć!